Witajcie w kolejnym filmie po dość długiej przerwie i dlatego filmik będzie inny niż wszystkie. Nie będziemy otwierać saszetek, nie będziemy prezentować zestawów startowych, a będziemy uzupełniać kolekcję FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa z flippersów. Mamy tutaj nasz album, gdzie troszeczkę nam brakuje. Dwie figurki mamy tutaj z wymiany i zaraz uzupełnimy ten album oraz pięć saszetek i zobaczymy, czy uda się nam uzupełnić ten album i będziemy mieli wszystkie braki. Na początek te pięć saszetek odłożymy sobie na bok, zajmiemy się nimi później. Prezentuję Wam mój album. Prezentuje się to następująco. Na dzień dzisiejszy brakuje mi Ekwadoru, Francji, Korei Południowej, Ghany, no i dwóch finalistów, czyli figurki Francji i Argentyny. Z wymiany tutaj przyszły mi figurki Ekwadoru, bardzo dobrze zabezpieczone, trzeba je mocno rozerwać. Mamy tutaj figurkę Ekwadoru, ładnie się tutaj prezentuje, oraz Korei Południowej. Więc potrzebujemy znaleźć w tych pięciu saszetkach Francję dwa razy, Argentynę oraz Ghanę. Mamy tutaj pierwszą saszetkę. I co nam się tutaj trafiło? Belgia. No niestety, Belgia jest powtórką. Mamy to tutaj. Powtórki sobie odłożymy tutaj. Te figurki właśnie tak stoją. Jak się je położy luzem, to one zawsze staną do pozycji pionowej. Link do prezentacji tego albumu będzie na końcu tego filmu. Kto nie widział, niech koniecznie sobie obejrzy. Oho, nie udało się otworzyć. Musimy się wesprzeć nożyczkami. No niestety Urugwaj. Urugwaj mamy tutaj, czyli też nie. Niemcy. Niemcy mamy tutaj też nie. No i zostały dwie ostatnie saszetki. Chyba też nie. A jednak bardzo dobrze udało się trafić Ghanę. Mamy to.
Aj, tutaj się pomyliłem, super. Mamy Ganę, figurkę numer dwadzieścia jeden, czyli brakuje nam tylko Francji dwa razy, bo była finalistą i tutaj do fazy grupowej, oraz Argentyny raz jeszcze, bo mamy tutaj dwa razy Argentynę, że są mistrzami i w fazie grupowej, ale brakuje mi do finału. No i ostatnia saszetka. Co my tutaj mamy, żeby ta Francja była? Aj, to już nie jest Francja. Niemcy. Oj, to Niemcy dwa razy wpadły. Także w tym filmiku to by było na tyle. Powtóreczki sobie odkładamy tutaj, wymienimy się nimi na last stickerze. Dajcie znać, czy taki format się Wam podoba. No i nie zapomnijcie o daniu kciuka w górę, subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!